Już Wam daję długopisy, proszę bardzo. Jesteśmy przedszkolem, które promuje zdrowy i aktywny styl życia i chcemy to zaszczepić zarówno w naszych dzieciach, jak i w rodzicach. W związku z tym pomysł na taki konkurs fotograficzny, do którego zaangażowaliśmy rodziców, szczególnie dziadków i tatusiów. Promujemy zdrowe odżywianie i chcemy, aby również w domu taką ideę promować.
Mam tą przyjemność współpracować z przedszkolem numer trzy w Gogolinie. Tutaj widzicie Państwo piękny konkurs na zdrową kanapkę i pod kątem żywieniowym tak te kanapki starałam się ocenić. Widzimy na kanapkach bardzo dużo warzyw, które są cennym źródłem witamin, ale też są elementy białka, czyli i ser, i na przykład jest ryba na jednym zdjęciu, również jest wędlina, czyli źródło dla dzieci białka. Wybór był bardzo ciężki, no ale podołaliśmy.
Wszechstronnie podeszli do tego tematu zarówno rodzice, przy pomocy oczywiście swoich pociech.
Dlatego trudno było wybrać najpiękniejszą kanapkę i najzdrowszą. No ale nam się jakoś udało. Dalej zwracam uwagę na to, że są warzywa, czego się nie spodziewałam, bo wszystkie kanapki są kolorowe, a pamiętajmy, że dzieci lepiej jedzą rzeczy kolorowe, pięknie przygotowane, więc proponowałabym przenieść również te kanapki normalnie do domu, żeby robić je zawsze w takiej konwencji, żeby one nie były smutne. Wtedy dzieci lepiej je po prostu jedzą.
Cieszymy się, że rodzice się zaangażowali do tej akcji. Wpłynęło czternaście prac konkursowych. Wszystkie są piękne, że komisja konkursowa miała problem z wytypowaniem najlepszych prac. Po prostu wszystkie są pomysłowe, oryginalne, no i zawierają zdrowe produkty. Konkurs jest to właściwie podsumowanie naszej całej działalności. Jesteśmy przedszkolem, który od lat promuje zdrowe odżywianie. Gościmy często u siebie panią dietetyk, nasze panie kucharki, pani intendent dba o to, abyśmy używali do żywienia dzieci zdrowych produktów. Odbywają się często zajęcia z zakresu gotowania, zdrowego stylu życia i w związku z tym jest to taki efekt końcowy. Myślę, że i tak dalej będziemy promować zdrowe odżywianie. Staramy się to robić na co dzień poprzez śniadania w formie szwedzkiego stołu. Zawsze goszczą u nas na stołach kolorowe warzywa i owoce.
W tej chwili z dostępem, powiedzmy, do żywienia czy zdrowego żywienia większego problemu nie ma, ale chyba jesteśmy nadal społeczeństwem, które między innymi w cudzysłowie karmi się stereotypami żywieniowymi. Czy udaje się je, uważa Pani, na przestrzeni ostatnich lat zmieniać?
Tak, pomalutku rzeczywiście nasze społeczeństwo się zmienia, chociaż mamy tendencję do tego, żeby robić bardzo proste śniadania i zwykle to wygląda tak: mleko i czekoladowe chrupki, ale jak rozmawiam z rodzicami i z dziećmi, to okazuje się, że Te śniadania można przekuć na coś zdrowego, na owsiankę albo na kolorową kanapkę. To się na pewno zmienia, a musimy pamiętać, że jako rodzice musimy to zmienić, ponieważ polskie dzieci tyją najszybciej w Europie, co już jest faktem. Więc zmieniajmy to właśnie w taki sposób, w sposób edukacyjny, konkursowy i widać tutaj też zaangażowanie rodziców, czyli na pewno zmiana jest.
To żywienie w przedszkolu, też kuchnia przedszkolna Pani zdaniem się zmieniła. Jak Pani na nią teraz spogląda i dogląda, to ile tych zmian musi następować rzeczywiście również w przedszkolnej kuchni?
Są przedszkola, które nie chcą zmian, ale nasze przedszkola gogolińskie, na pewno przedszkole numer trzy, nadąża za wszystkimi zmianami, które zresztą zostały wprowadzone trzy lata temu ustawowo. To się spotkało z dużym oporem ze strony rodziców, dzieci, również ze strony kuchni. Natomiast przedszkola, z którymi współpracuję i przedszkole numer trzy podołało tym zmianom i tutaj nie mamy rzeczy słodkich, nie mamy Coca-Coli, nie mamy niezdrowych parówek, tylko mamy same zdrowe produkty. Przedszkole również bardzo mało używa cukru, co również jest w ustawie. Dzieci przyzwyczajają się do tego, żeby tego cukru w diecie było mniej, więc przedszkole ma też element edukacyjny bardzo duży w żywieniu dzieci. No ale pamiętajmy, że przede wszystkim to są rodzice, którzy muszą zmieniać te nawyki żywieniowe.